p24.pl. Zaobserwuj nas, zostaw reakcję i bądź na bieżąco.
Ze względu na sytuację, która miała miejsce w dniu wczorajszym, gdzie jeden z rolników rzucił bronę w kierunku samochodu jadącego. Ta brona przebiła opony. Dzisiaj komendant miejski policji wystosował pismo do burmistrza gminy, że zostało naruszone prawo i zgodnie z przepisami prawa zaistniała przesłanka do zakończenia zgromadzenia. Pan burmistrz udał się na miejsce do osób, które protestują. Doszło do zawarcia porozumienia. Protestujący przepuszczają wszystkie samochody, odstąpili od jakiejkolwiek kontroli przewoźników. Ruch jest płynny. Zobaczymy, co będzie w przyszłym tygodniu.
Protest rozpoczął się 13 marca, około godziny 10, po 10. Ma potrwać do końca marca. No dzisiaj mamy akurat taki dzień, który no przyniósł pewne napięcia związane z tym protestem. Czemu rolnicy protestują? No protestują przeciw napływowi produktów rolnych spoza wschodniej granicy, tym niekontrolowanym napływem tych produktów, co powoduje to, że ich działalność no ich sytuacja jest coraz bardziej trudna, tak? No i przeciw Zielonemu Ładowi, tak ogólnie rzecz ujmując. Natomiast jakie są postulaty? No postulaty właśnie są zniesienie tegoż Zielonego Ładu, tak? I zablokowanie, w głównej mierze zablokowanie tej niekontrolowanego napływu towarów rolno-spożywczych zza wschodniej granicy.
Panie burmistrzu, mówił pan o napięciach. Wczoraj podobno jakaś osoba, nie wiadomo czy to jest uczestnik protestu, niektórzy twierdzą, że to był prowokator, wrzucił brony pod koła, tak? Jakiegoś przejeżdżającego samochodu. Nie wiem, czy pan wie, co się tak naprawdę wydarzyło.
Znaczy, słyszałem też z doniesień medialnych i z informacji od policji, że taka sytuacja miała miejsce. W dniu dzisiejszym zostałem o tym fakcie powiadomiony o dwóch takich sytuacjach, dwóch takich incydentach. I no powiem też powód tutaj mojej wizyty na granicy i całej tej sytuacji popołudniowo-wieczornej związanej, można powiedzieć, z upomnieniem rolników, protestujących organizatorów.
W tej chwili rolnicy otrzymali od pana ostrzeżenie, organizatorzy protestu, prawda? Proszę nam powiedzieć, co to oznacza dla tego protestu.
Co oznacza? No to jest pierwsze ostrzeżenie. Protest może być nadal kontynuowany w takiej formie, no może troszeczkę zmienionej, bo właśnie wróciliśmy z rozmów z organizatorami, z policją. Ustaliliśmy zasady, na jakich dalej ten protest będzie kontynuowany. Przychylamy się do tych sugestii tutaj rolników. Protest ma być przez jutrzejszy dzień, niedzielę. Zatrzymywany ruch w obu kierunkach na pół godziny i potem samochody mają być przepuszczane. Protest w poniedziałek ma zostać przerwany, zawieszony na czas rozmów, które mają być prowadzone w Jasionce koło Rzeszowa. Tam rolnicy oczekują na jakieś dobre informacje ze strony rządowej i być może ten protest się zakończy, a jeśli nie będzie to satysfakcjonowało rolników, to będą mówić o kolejnej formie, jak ten protest będzie dalej przebiegał.
Czy pana zdaniem rolnicy mogą oczekiwać, że rzeczywiście ich postulaty zostaną spełnione, czy tylko to jest gra na czas, pana zdaniem oczywiście, jako włodarza tej gminy, czy tylko to jest gra na czas po prostu rządzących?
No, nie mi oceniać, powiem, zachowam swoje prywatne zdanie dla siebie na wizji, nie będę o tym mówił. Kibicuję tutaj rolnikom, oby ich postulaty zostały spełnione, bo to będzie z korzyścią dla nas wszystkich.
p24.pl. Zaobserwuj nas, zostaw reakcję i bądź na bieżąco.